Dzień dobry. Halo? Dzień dobry Państwu. No, to jest. A teraz jest. Dzień dobry Państwu, minęła godzina 13. Zaczynamy iBedekerowy spacer. Dzisiaj wzdłuż Doliny Królewskiej. Proszę Państwa, wielokrotnie otrzymuję informacje, prośby o to, żebyśmy zastosowali tak zwany kwadrans akademicki. Przepraszam tych z Państwa, którzy mają taką potrzebę, ale niestety ze względu na szacunek dla tych wszystkich Państwa, którzy są o czasie, takich reguł wprowadzać nie będziemy. Szanowni Państwo, nazywam się Ewa Kowalska, prowadzę iBedeker, to jest portal dedykowany miłośnikom Gdańska albo blog. Organizuję od 2 lat spacery po Gdańsku, większość z Państwa o tym widzę, że już wie. Naszym przewodnikiem jest Aleksander Masłowski, licencjonowany przewodnik po Gdańsku. Dzisiejszy spacer będzie związany z wodą, a dlatego z wodą, troszeczkę proszę się odsunąć, będzie z wodą, a dlatego z wodą, że sponsorem spaceru jest Polskie Zrzeszenie Inżynierów i Techników Sanitarnych. Niestety nie widzę nikogo ze sponsora. Czy dobrze widzę, że nie widzę? Nie widzę Piotra Korczaka, nie widzę Iwony Ślizień. Może się spóźnią, chyba oni chcieli te 15 minut. <laughs>
Dogonią nas. Dogonią nas.
Wygraliśmy z plażą, wygraliśmy z pogodą. Bardzo Państwu dziękujemy, że Państwo są z nami. Jak zwykle zbieram karteczki z imionami, nazwiskami celem wylosowania ciekawych nagród książkowych i zapraszam w podróż z Aleksandrem Masłowskim.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy poruszać się szlakiem wodnym nie tylko ze względu na to, czym zajmuje się nasz sponsor, ale także